Ohojo gozaimasu, tutaj Haunted i to jest kolejny odcinek nagrywany pod rząd. Tak. Co żeśmy ostatnio robili? Wysłaliśmy parę pecetów, tutaj dwa pecety, które nas interesują, dajemy sobie tutaj. Tutaj mamy w tym pececie do zrobienia ulepszyć procesor, ale procesora lepszego nie zrobimy na razie. A tutaj jest zdiagnozuj i napraw. Co jest nie tak? Okej. Pokaż mi BIOS. BIOS zwykle podpowiada, co jest nie tak z pecetem. Nie znaleziono procesora. To był ten proc-, <laughs> oj, oj, okej, dobra, procesory. <laughs> To był ten P C, w którym nie było procesora, okej. Zainstaluj narzędzia, weź mi to i chłodzenie. Chłodzenie procesora używany. To było to chłodzenie, co nie? Dlaczego nie mogę? Niekompatybilny. Podałem cztery. Czego ja nie mogę zainstalować? Co jest? Brakuje części, ja wiem, że brakuje części. Ale... A, dobra, <laughs> bo nie zapiąłem procesora. No, dlaczego nie mogę włożyć tego? Dlaczego nie mogę włożyć chłodzenia? No, Haunted, może dlatego, że procesor nie jest zapięty w sokecie? Co? Nie, to na pewno nie przez to. To po prostu wina gry. Ta. Jakby mnie, jakby mnie tak zapiął, to by procesor mógł wypaść razem z chłodzeniem, a to by raczej fajne nie było. Brakuje przewodów. Jakich przewodów znowu brakuje? Kurde, nie podpiąłem znowu chłodzenia, jestem pewien. Kabel, oczywiście, że nie podpiąłem chłodzenia. No kurczę. A, brakuje jeszcze przewodów do... do wentylatorów. Okej. No nie byłoby to miłe, gdyby kolega chciał... Yy... Okej. A jakie w ogóle chciałeś te rail chest? Miałeś jakieś wymagania? Mm, nie. Nie miałeś wymagań, dlatego przewody dajcie mi zwykłe, szary, plastikowy i usuń przewód, usuń ten przewód, usuń ten przewód, usuń ten przewód i tamten przewód też mi usuń, tak. Daj mi zwykły, szary, czarny, plastikowy, ten do tego idzie, ten idzie do tego, no i wszystko fajnie z pecetem powinno być. W teorii. E, zainstaluj jeszcze części, panel boczny, wszystko piękno powinno być gotowe do uruchomienia, komputer się uruchomi i umieść w miejscu dostaw, a więc umieszczamy w miejscu dostaw. Ten P C robi bye bye. Jesteśmy tylko dwieście czterdzieści baksów do tyłu. Recenzja Bungle. No i fajnie, jeżeli sobie wejdziemy na Bungle, no to tu widzimy, że nasze niektóre oceny nadal są jednogwiazdkowe, czyli coś musieliśmy spieprzyć. E, ale to są w większości to opóźnione.
Tak. Czyli jednak rzeczywiście nic nie zmieniliśmy w tamtej kartę graficzną. Yy, RAM tak samo. No ale to są trzy gwiazdki, trzy i pół gwiazdki. To chyba nie jest źle. To jest tak średnio, bym powiedział. Serwis I T, portal z recenzjami, aktualności i tak dalej. No dobra. Jeżeli chodzi o pecety, więcej na razie nie zrobimy. Mamy może jakiegoś maila nowego do odebrania? Nie. A więc kolejne zadania przyjdą nam tutaj. I będzie kolejny miesiąc, czyli zaczynamy już. Tutaj jest styczeń. Tutaj jest styczeń w ogóle w dwa tysiące osiemnastym, ja cię chycę. Yy, nie no, pod koniec stycznia już możemy w sumie to wyłączyć i w... Ale nagle kolory stonowane, jak, jak się wchodziło w ten tryb świąteczny, to wszystko jest takie piękne, takie kolorowe. A wyłączamy i nagle to jakoś szaro. No dłużej sobie zostawimy ten, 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 ten. Tym bardziej, że u nas się zbliżają święta, chociaż u nas to powinno być bardziej taki motyw. A ten motyw mi się nie podoba, jest strasznie zimny, brzydki. Yy, nic więcej nie mamy do zrobienia, więc sobie idziemy i koniec dnia i przychodzimy sobie do pracy. Co nam przyszło tutaj? Procesor, fajnie, ulepszenie, karta graficzna, usuń wirusy. Na początku zajmiemy się usunięciem wirusów. <clears throat> Do ulepszenia procesor, ok. Czyli tutaj jest ten jeden P C. Eee, co mieliśmy wymienić? Procesor. U, usuń na początku przewód, potem to, e, ale procesor i piątkę, a my sobie instalujemy tutaj procesory, pięknie, i siódemkę. E, Ry Olejczak. Jaki ty miałeś? Konfiguracja, procesor. Teraz się zastanawiam, jaki on miał procesor, bo jeżeli on miał ee, zainstaluj procesor, procesory sześćset K, może ten, ten, no dobrze, zainstalujemy mu sześćset K używane, obydwa są używane, więc jak coś, to yy, <laughs> dostanę złą opinię. Mam nadzieję, że używany, aha, jeszcze musimy tego. Mam nadzieję, że dobrze wybrałem. W sensie, wiecie, w teorii mógłbym sobie zatrzymać nagranie i mógłbym sprawdzić, jaki procesor powinien być, ale w praktyce liczę na to, że tam był zwykły A sześćset K, bo chyba pamiętam, że coś takiego robiłem, że tylko o jeden, że model z K dobierałem do jakiegoś komputera. Tak mi się wydaje, że tak było. Więc yy, okej, do ulepszenia procesor. Naprawdę nie ulepszyłem. Come on. To jest trochę smutne.
Okej, Escape'em się anuluje, więc usuń, aha, P zasilania najpierw. Usuń najpierw to. Czyli rzeczywiście miał, tu był K, a ja tutaj miałem włożyć siódemkę. Czyli jednak nie miałem racji. Siódemkę. Dobrze, wkładam siedem, tak, siedem. Tutaj zamykamy tym razem procesor, tym razem tutaj nie zapomniałem. Używamy oczywiście pasy termoprzewodzącej, żeby procesor się nam nie przegrzał. Używamy chłodzenia, chłodzenie tak. Do tego kabelki, podłączamy chłodzenie, pyk, zasilanie, do tego jeszcze sobie użyjemy to tak. Okej, i powinno być wszystko dobrze. Mamy czwarty poziom w naszej grze, więc już jest dobrze. E, umieść w miejscu dostaw, ten P C już idzie do wymianki, tutaj idziemy tak. Ten P C odbierz za to hajsy i już jesteśmy na plusie, jesteśmy sto dziewięćdziesiąt dolarów na plusie. Po tylu odcinkach, w końcu jesteśmy na plusie. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. <laughs> E, to mogę już zapomnieć, to mogę zapomnieć, to mogę zapomnieć. Zrezygnuj. Aha, tutaj było usuń wirusy. To był ten P C, usuń wirusy. Tak, usuń wirusy. A więc sobie patrzę, czy nie jest zakurzony, bo czasami się zdarzyło, że było tylko jedną rzecz zrobić, a jednak był P C bardzo zakurzony i <laughs> niezbyt chciał działać, tak jak ten. To już tutaj trzeba szczególnie usunąć kurz, bo kurz sprawia, że jest y, mniejsze, mniej wydajne, mm, nie tylko cel estetyczny, ale także jest mniej wydajne chłodzenie i przez to nasz P C się zgrzewa, a jak się przegrzewa, to jest y, no gorsza jakość, wiecie, mniej F P S-ów w grach, y, dłuższy rendering filmów, y, co jeszcze, no... No, przegrzewa się, <laughs> tak? Może nam blue screena wywalić. E, tutaj mieliśmy zainstalować chyba... A, przecież coś przeciwko antywirusom. Które to było przeciwko... Skaner antywirusowy. Nieważne. E, do ulepszenia karta graficzna. A, okej. I tu jest e, G T dziewięćset pięćdziesiąt. To mamy jakieś karty graficzne? E, nie, te dwie możemy sprzedać. A kolejne karty graficzne dopiero nam przyjdą, co nie? Czy ja sprzedałem? Fuck, nie zamówiłem karty. Dobra, troszeczkę nam to zajmie, zanim ona przyjdzie. Przyjdzie nam już jutro, okej. Ciekawie. E, więc na razie zajmiemy się tym procesorem, tutaj zrestartujmy i zobaczymy, jakie mamy nowe maile. E, komputer do wzmocnienia, do zamontowania Intel co najmniej, zwiększyć pamięć RAM, okej. E, Yy, mój obecny komputer jest przestarzały, jest w dobrym stanie, najwyższego procesornego. Yy, unowocześnienie swojej pracy. Okej, i tutaj jakie mamy? Akceptuj. Tutaj nie mam na razie dni, ale to sobie zaakceptujemy. Co to jest? Yy, ocena trzy D Mark trzy pięćset ma być co najmniej dwanaście dni. Czasem przyjmijmy komputer wydajnościowych musi mieć co najmniej, jeśli dać radę, włóż się do środka plastikowe czarne przewody. Okej, to zapaniemy. Czy tutaj pewnie będziemy musieli, to mamy to dwanaście dni, to tutaj będziemy musieli jakiś P C lepszy, znaczy procesor. Tu od razu muszę pamiętać, RAM, od razu. Mm. Chłop potrzebuje osiem ramu. Jaką ma płytę główną? Konfiguracja. Znaczy nie, nie wiem, czy muszę tak patrzeć, ale dwa jeden jeden trzy, ok. Pamięć, RAM. dwa jeden jeden trzy, osiem RAM. Czy chłop chciał osiem ramu? Ja mu po prostu wrzucę to. Ja, ja mu tego, po prostu jedną tą kość wrzucę, to będę miał z głowy. I pięć, sześć, i pięć, sześć, czterysta, więc sobie wchodzimy tutaj, procesory. Eee, według ceny, tak. I pięć sześć czterysta. Gdzie jest i pięć sześć czterysta? I pięć sześć czterysta. Hmm. Skylake, taki sam pobór. Mógłbym mu i pięć sześć pięćset wrzucić. To jest już Ryzen. To też jest Skylake. Cztery rdzenie. Lepsza o, o wiele częstotliwość. Rdzenie ma tyle samo. I pięć pięć sześć pięć sześćset K, ale to są Skylake'i. Jakie ja mam procesory tutaj? Weźcie mi pokażcie procesor. Ja mam dwa takie procesory, dobra. To ja chłopowi wrzucę ten procesor, używany. W transporcie. Czyli w sumie RAM i to mam. Spoko. Tutaj chłop co chciał? Tutaj chciał lepszy konfigurację, więc sobie pokaż. I pięć pięć sześćset. Okej, to czy to by się przydało, żeby nawet z tego komputera mógłbym wyciągnąć, ale w takim wypadku będę potrzebował lepszy... Mm. A pokaż mi, co u ciebie jest słabego może. Tak. I pięć pięć sześćset. Gdzie masz swoje ramy? G-Skilla. Pokaż mi Gigabyte G A P dwieście pięćdziesiąt M. G A dwa... Eee, sorry. Pamięć masowa. Eee, G A G eee, B pięćset pięćdziesiąt M. Maksymalnie dwa czterysta ramu.
I ty masz na dwie kości. Okej, to zrobimy tak. Chłopowi tutaj dokupimy G-Skill Flary jeszcze jedne. Eee, G-Skill Flare. Dodamy mu jedne G-Skill Flary, żeby było. Do tego możemy chłopowi stuningować. Eee, procesor lepszy by się przydał. A jaką masz kartę graficzną? To by dziesięć pięćdziesiąt też kartę graficzną ogarnę. Gdzie mam karty graficzne? Karty graficzne dziesięć pięćdziesiąt Ti. I ten też tego do ulepszenia karty graficznej. No dobra, kupię wam obu dwie karty graficzne dziesięć pięćdziesiąt Ti. Aha, tu jest, no, dok-, dokładnie, jeszcze jedną. dziesięć pięćdziesiąt Ti po prostu, karty graficzne. Yy, dziesięć pięćdziesiąt Ti. Ti. Okej. I tutaj w ogóle jaki? czterysta. Jaką kartę graficzną powie? cztery, trzy. E, taką jak tamtą chyba myślę. trzy dziewięćset trzy osiem, to ma taki sam. Ta jest lepsza. Ta jest lepsza, bo ma lepszą częstotliwość taktowania rdzenia, ma taki sam pobór mocy i jest krótsza. Jest dłuższa, przepraszam. Ale ona się powinna zmieścić, rzeczy nie powinno być problemu. No i do koszyka, okej. Tutaj ym, trzy D Mark. Tutaj co jest? Rozglądam się z jakimś ulepszeniami. Jeśli chodzi o zasięgi, to wykrycie trzy sześćset. Czasem spowalnia, bawicie się w tuningowanie kabli? Oczywiście. Czyli tutaj też pewnie lepszy procesor pójdzie i więcej ramu. Mortoni M Tech Plus. No tutaj możemy sobie e, T-Force Darki. Pan, pokażcie mi RAM, pamięć RAM. No to możemy sobie, jeżeli chodzi o RAM, e, pamięć RAM e, T T-Force Force T-Force Darki. Możemy jeszcze jedną ósemkę, bo ona miała ósemkę, co nie? Team Force Dark, pokaż mi. Team, For, Team Force Dark Silver, ok, czyli możemy tobie tutaj jeszcze jedną pamięć RAM dokupić. I moglibyśmy przy okazji wymienić tobie procesor. Masz trzysta pięćdziesiąt zasilacz, może, może powinien uciągnąć. pięć pięć sześćset, no to możemy tobie ten jeden z tamtych, co my mamy, wsadzić i powinno być dobrze, to możemy zaakceptować. Ulepszycie mój komputer. Produkty A M D. Fanatycznie chłop uwielbia A M D K. trzy quad core tysiąc trzysta. trzy quad core tysiąc trzysta, tak? Pokaż mi, gdzie to jest. Chłodzenie procesora, procesory. trzy quad tysiąc trzysta.
Gdzie to jest? trzy quad core tysiąc trzysta. No, uwielbia fanatycznie A M D K. A M cztery, Ryzen trójka. Hmm. sześćset pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt, cztery rdzenie, trzy czterysta, gorzej. Potrzebujemy cztery rdzenie, trzy siedemset. cztery rdzenie, trzy siedemset. Coś lepszego? No tylko to jest lepszego z A M D. Co chłop chce innego lepszego? trzy siedemset, Intel Pentium, Intel. No nie, no tylko to mu możemy kupić. To jest jedyny lepszy procesor. Ha! Aha, tutaj nie mogę tego przyjąć, to tego nie przyjmę. I nowe części, ok. To w sumie, jeżeli tamtego nie mogę przyjąć, to weźcie mi pokażcie koszyk, to ten procesor idzie do wywalenia, bo tego nie przyjmujemy. Kup teraz. Y, wszystko żeśmy chyba przyjęli, wszystkie zlecenia. Tak, tutaj już nie mamy żadnych dodatkowych opłat, więc sobie to możemy zamk odrzucić. No i chyba na razie tyle, jeżeli chodzi o nasze pececiki, co nie? Usuń wirusy. Tutaj jeszcze musimy skaner antywirusowy, rozpocznij skanowanie, a tutaj najlepsza karta graficzna. Ona przyjdzie jutro, więc tutaj to... Do tego ile mamy czasu? Hmm. Nie mam czasu, więc mamy nieograniczoną ilość. Pokczam. E, usuń pliki, zagrożenie, wszystko pięknie, umieść w miejscu dostaw. Okej, to umiesz-, umieszczamy w miejscu dostaw, oczywiście dysk mam tutaj. E, to od, odbieramy, fajnie, pięknie. Hajsy zarobiliśmy, co nasze to nasze. A resztę rzeczy będziemy sobie ogarniali chyba teraz. Co nie, jeszcze troszeczkę czasu mamy, to koniec dnia. Do pracy, tak. Weź to mi włącz tutaj światło. Ulepszenie. Tego peceta tutaj sobie damy. A tutaj jeszcze odbierzemy. O, ile rzeczy tutaj naraz przyszło. Huu, nice. Yy, tutaj sobie odbierzemy. Na początku usuniemy mm, blokadę portów P C I, to jest oczywiste. Usuniemy sobie tutaj te białe, te, usuniemy kartę graficzną, siemano, założymy tobie, zainstalujemy dziesięć pięćdziesiąt, T F Gaming, no o wiele lepsza. Nie, nie, ten megahertz to niewiele więcej, a ta jest krótsza od tej karty graficznej, do tego ma y, częstotliwość rdzenia wyższą.
Ale będzie lepiej pracowała. Sobie tutaj damy. Włączamy sobie kartę graficzną, do tego wszystkie kabelki, jedno zasilanie. Ok, zainstaluj. Jeszcze musimy zainstalować blokadę P C I. To sobie od razu zainstalujemy teraz. I zaraz do ulepszenia karty graficznej, kompletna obudowa, zainstaluj wentylatory, panel boczny. Ok. Ulepszenie karty graficzna, przecież ulepszyłem kartę graficzną. Dałem lepszą, co nie działa. Włączyłem kartę graficzną lepszą. No do ulepszenia karty graficznej, ale jest dziesięć pięćdziesiąt Ti, przecież ona jest lepsza od tamtej karty graficzne. siedemset pięćdziesiąt. No ma mniejszą częstotliwość rdzenia, o co chodzi? Wytyfy. Co jest niby lepszego? Wiecie co? W sklepie wejdziemy sobie tutaj może i wejdziemy w stronę główną. Narzędzia i oprogramowanie. I było tutaj takie coś jak... Troszeczkę się może zadłużymy, ale ranking podzespołów i sobie go ogarniemy. Bo auto złącze już mamy. Auto śrubka. Hmm, to na razie nie potrzebujemy. A to sobie ranking podzespołów ogarniemy i zaraz zobaczę, o co chodzi, bo mi się to bardzo nie podoba. Dodaj, usuń program, ranking podzespołów. Nawet jeżeli się zadłużyłem, to troszeczkę to nie zmieni, bo zaraz się odbijemy, ale nie ogarniam, co się stało. Przecież ta karta graficzna jest lepsza. dziesięć pięćdziesiąt ma, ma lepsze parametry. I mean, come on. Wy, wy. Omega System. Ranking podzespołów. O, dobra. I to nam powinno bardzo ułatwić robotę, procesory i wszystko. I teraz pokaż mi tak. Karta graficzna M S I GeForce dziewięćset siedemdziesiąt Gaming. dziewięćset siedemdziesiąt Gaming. Nie ta, to jest ta. dwa dwa dwadzieścia dwa piętnaście. dwadzieścia dwa piętnaście. A tam włożyłem drugą taką samą G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti.
dziesięć pięćdziesiąt Ti. Nie od Zotaca. Niżej one są klas-, klasyfikowane? Uuu, to trzeba było wcześniej kupić ranking procesorów, e, tego. Yy, M S I dziewięćset osiemdziesiąt Ti, M S I dziewięćset siedemdziesiąt Ti, M S I dziewięćset siedemdziesiąt Gaming Golden. Pokaż ranking procesorów. M S I, kurde, <laughs> może da jakoś ten... Kurde, ale to jest małe. Mogę to zmniejszyć? Mogę to zmniejszyć. O kurczę, dobra. Ranking procesorów, weź mi to zmniejsz może. Nie mogę tego zmniejszyć, no nieważne. W każdym bądź razie dajcie mnie um, dziewięćset osiemdziesiąt, przepraszam, dziewięćset osiemdziesiąt, nie dziewięćset siedemdziesiąt, nie wiem skąd mi się to wzięło. Halo? Karty graficzne dziewięćset osiemdziesiąt. dziesięć Ti do koszyka. Kup teraz. Mam nadzieję, że będę mógł ten... Kurde, te karty graficzne to ja muszę je sprzedać w takim wypadku. Weź mi to usuń. Dobra, ulepszymy chłopie kartę graficzną. Mam nadzieję, że jego zasilacz to wytrzyma. Bo tą, którą kupiłem... Karty graficzne. Gdzie są karty graficzne? Ona jest dwieście pięćdziesiąt watowa. Chłopa... Zasilacz ile tego? trzystuwatowy. No to jest lekko niezbyt fajnie, ale powinno być wszystko dobrze. Pójdziemy sobie do kolejnego dnia i zobaczymy. Piąty, piąty, piąty. Okej. Weź mi tą kartę graficzną. Niestety musimy to odpiąć. To odpiąć, to odpiąć. Troszeczkę żem zwalił, dlatego pewnie dostałem minusowe oceny, przez to, że złe karty graficzne. Jednak się myliłem. Mm, to jest ta. Okej. Podłącz to, kable. To mi też podłącz tutaj, kolejny kabel. Dobra. Włącz peceta, zainstaluj. Panel boczny, ale to mówię, zaraz się odkujemy, bo tutaj mam nadzieję, że... O, dobra, zasilacz dał radę, wszystko pięknie, kompletna obudowa. Jak to niekompletna obudowa? Aha, tak, jeszcze <laughs> jedna rzecz, to jest blokada P C I. Oczywiście o budowie P C I cały czas zapominam, nie wiem dlaczego. Gotowy, umieść w miejscu dostaw, fajnie. Ten tutaj odkładam. Yy, to mnie na razie zminimalizuj, to mi też zminimalizuj. E-mail. Gdzie jest ten P C? Odbierz. Dobra, łącznie sześćset jesteśmy na plusie, więc nie jest źle.
Mm, to możemy już usunąć. osiem giga ramu i tutaj więcej tego, ale resztę będziemy robić w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostało to zmontować. Widzimy się następnym razem. Do następnego.